Dzień dobry, mamy czwartek rano. Jestem znowu w łazience, którą wczoraj zacząłem rozbierać. Teraz Wam tu pokażę, co będę robił. A do zrobienia mam wpierw to. To muszę wywalić. Tutaj lisicą muszę obciąć futrynę. Aż dotąd wywalić to całe do samego końca. Z tej strony Wam pokażę. Całe to musi wylecieć. Tutaj będą drzwi przesuwne, które będą się chować w ścianie. Potem muszę poskuwać jeszcze tutaj to, wynieść wannę, podłogę zerwać, brodzik wynieść, no i tyle. Przygotowane będę miał już do montażu płyt. Nowe płyty wlecą, tutaj nowa ściana. I co, i hydraulikę jeszcze trzeba przerabiać, także jest tu trochę roboty. Byliśmy dzisiaj oglądać, czekajcie, zmienię kamerę. Byliśmy dzisiaj oglądać kolejną robotę, bardzo dużą. I tutaj Wam rzuciłem kilka zdjęć, żebyście zobaczyli, jak to wygląda z zewnątrz, tutaj w środku. No bardzo dużo, bardzo dużo, dużo roboty, także będzie co robić. Musimy zrobić wycenę na to, jak się zaakceptują, no to będzie można działać już potem od czerwca lecieć. No jak to weźmiemy, to już pewnie będziemy robić do końca wakacji. Także fajnie w tym roku się szczęści z robotą. Lecimy, au! I to już będzie robota na czerwiec, bo w międzyczasie po tej robocie będziemy robić dobudówkę, więc na czerwiec kolejny cały dom do roboty. Bardzo, bardzo duża robota, także kręci się. Zobaczymy, może trzeba będzie kogoś ściągnąć z Polszy do roboty. Może Sławek przyjedzie, fajnie by było. Może tata Marka dołączy na jakiś czas. Zobaczymy. Także lecimy, au.
I teraz, moi mili, postanowiłem, że coś nagram w ten czwartkowy piękny dzień. Zagruntowałem sobie, pierwsze co, to sobie przeszlifowałem w ogóle wszystkie te poprawki, co porobiliśmy wczoraj koło okien. To tutaj całe było zaciągnięte. Jakieś tam dziury z większa, z grubsza zaciągnęliśmy koło gniazdek. I teraz wszystko jest zagruntowane, ale dla Ciebie, najdroższy kotlecie, patrz, co mam. Nie uwierzysz, co to jest.
Bo dla tych, co nie wiedzą, Kotlet Forever, najwierniejszy subskrybent naszego kanału, lubi się dopierdolić. Tak, o tobie mówię, kotlecie. Nikt cię nie zna, nikt cię nigdy nie widział. A dopierdalasz się. Dlatego specjalnie poszedłem do mojego wana, do niebieskiej skrzyni, w której leży wszystko do malowania i zabrałem sobie specjalnie wałeczek do rogów. Ciekawe, czym tam to mam pomalować. Mikrowałkiem pewnie mi powiesz. No, ale żeby uszczęśliwić tego jednego, czego to nie robi, nie? Czego to Messy Builders nie robią, żeby uszczęśliwiać naszych subskrybentów. Także kotleciku, Seba mi dzisiaj też mówił, że pod wczorajszym filmem podobno tam miałeś jakieś te zachwiania lekkie, nerwowe, jak moich wywodów słuchałeś, że nie byłeś w stanie ponoć filmu obejrzeć naraz. Nie wiem, bo tak szczerze mówiąc, to jeszcze wczorajszego odcinka też nie widziałem. Także nie wiem, jak to tam Seba poskładał. Ja ogólnie mam jakieś tam myśli, przemyślenia. Niezbyt mądre. Mało kiedy co mądrego się wymyśli. Bo jednak człowiek jest budowlańcem, a nie jakimś profesorem. Nie? Takie życie budowlańca. Jak to mówi taki nasz kolega z Wisły, wnuczek, coś trzeba rządzić. <laughs> Także tego. No. Ale mam nadzieję, że się Wam środowy odcinek podobał. Cokolwiek tam mówiłem, też sobie go dzisiaj obejrzę. Wieczorem. Może po pracy, jak będę miał czas. Albo teraz przy malowaniu sobie puszczę. Co tam będę disco polo cały czas słuchał. I w tym momencie pewnie już kotlet myśli, kiedy on przestanie nagrywać te swoje bzdury. Pozdrawiam Was. Pa. Muszę nagrać parę moich przemyśleń. Kotlet się ucieszy, bo lubi wysłuchiwać moich przemyśleń. Kotleciku, sytuacja wygląda tak, że zabrałem sobie swój wałek do rogów, który mam na wanie zawsze. I zrobienie odcinki wałkiem, czyli struktura będzie taka sama jak reszty ścian w całym pokoju. No wiadomo, tak końcóweczki zostały, same rogi, tylko żeby tak delikatnie dotknąć pędzlem. No ale cała odcinka zajęła mi, nie wiem, 3 minuty.
I ktoś tam jeszcze inny też pisał, że <clears throat> gdzie on jest? Że takim sobie małym, małym tym kijem, że to strasznie długo zajmuje. Oczywiście tak, jest lepszy zasięg długim kijem, który też na wanie leży. I teraz to jest w busie. Wałek do rogów jest w busie. I teraz moje pytanie brzmi, dlaczego tak tych sprzętów nie używamy, które są dostępne dwa kroki od nas i są dostępne w każdej chwili po to, żeby nam ułatwić pracę. Dlaczego tego nie używamy? Ja tylko mogę powiedzieć, <clears throat> widzę jeden, jedyny powód i to jest taki powód, że człowiek nie pamięta, że to tam leży. Człowiek zapomina, że ma takie coś, to z pędzla to obmaluje. I pół godziny maluje odcinkę pędzlem. Tyle z moich przemyśleń teraźniejszych. Zacząłem malować sufit. Idzie to bardzo szybko. Nagrywałbym to, ale malowanie pokoju na biało, nuda. Więc jak pomaluję cały pokój, to Wam pokażę. To jest malowanie jeszcze przed poprawkami, bo jak zrobimy, jak przemaluję sobie to na biało i wtedy fajnie na białym kolorze widać, gdzie co trzeba poprawić. Sufit. Widać. Są pęknięcia takie na jak. Może widzicie, może nie. Na każdej płycie jest pęknięcie. Mam nadzieję, że ta farba da radę. Bo to jest właśnie takie delikatne pęknięcia. Dajcie znać, czy używaliście, czy w pokoju obok przemalowałem tam. Chyba jeszcze nie pękło. Po tygodniu, czy tam po iluś tam dniach. Mam nadzieję, że też to tu zda egzamin. Tyle. Wracam do roboty, maluję. Pa. Szybko jeszcze nagrać. Szybkie nagranie. Pokój. <clears throat> Cały pomalowany na biało. Ładnie tam koleżanka Farelka mi grzała, więc jest farba przeschnęła i zdążyliśmy jeszcze porobić poprawki na ścianach. Poprawki, poprawki, poprawki. Tu jeszcze Seba wpadł i mi zaciągnął.
Cokolwiek się nazywa. Koło okna. Wiem, że jest na to nazwa. Tu, gdzie były płytki skute też. I mi się zdążyło jeszcze pozaciągać wszystkie te poprawki, dziury na ścianach, więc teraz już to pięknie, już to jest cudowne. Jakby mi to do jutra wyschnęło ładnie, żebym to mógł przeszlifować, zbiałkować, to by to było piękne.
Co? Co?
Jutro koło południa myślę, lecę z kolorem.
Tylko południa Fajrant.
Aha, jutro fajran do trzeciej, bo baby moje przychodzi małe.
No.
Dobra, tyle. Nara, pa.
Yeah.
My mate's getting a ticket.
Oh no.
That's why I'm recording it. And he's just there sitting and chilling, not reacting to move the car or van.
Yeah.
There's a bastard early.
It ain't been there that long, has it?
He's on double yellow.
Oh shit.
<laughs>
I don't think anybody that woman, that's horrible bitch.
She is.
Seb, there's room you can just reverse. There is room you can just reverse. No.
I should go out and tell her, move it quick. I said, waiting for her. What's waiting for her?
No, she's got
Nah, she's just
taking the details,
getting the ticket ready.
getting her ticket.
It's going to take a while before she puts it in the envelope, whacks it on his window.
Jak już widzieliście na wcześniejszym materiale, dostałem mandat za parkowanie na podwójnej żółtej. Jakoś się z tym strasznie nie przejąłem, ale dostałem picza, dała mi mandat. Na chwilę sobie człowiek stanął i już musiała wystawić. Bez znaczenia. Czego się nie robi dla widzów, dla was, dla dobrego kontentu i oglądalności. I zobaczmy, ile wygrałem. Zobaczmy. Wygrałem 70 funtów. A ja zapłacę w ciągu 14 dni to 35 tylko. Także tak to wygląda. Dziękuję bardzo. Cieszę się, że będę mógł wesprzeć miasto Malvern Hills.
Robię to i dla was, i dla miasta. Parkuję na podwójnych żółtych. No a tak na serio to trzeba będzie zrobić ten chyba. Zrzutkę na mandat dla sobie. Taka sytuacja. Przykleję sobie go tu na pamiątkę. Dobra, idę do Screwfixa kupić dziadostwa, co potrzebuję dzisiaj do roboty. Jestem tak wyjechany. Chyba chory będę, źle się czuję. Masakra. Nic. Lecę. Dobra ludziska, stało się. Muszę się do czegoś przyznać. Zdradziłem. Teraz już wszyscy wiecie, niech wszyscy wiedzą, zdradziłem. Patrzcie, co kupiłem. Milwaukee. Teraz pewnie wszystkie moje sprzęty z DeWalta zaczną się psuć. Zobaczmy. Padam. Jest. Obcinarka do rurek. Jak to działa? Zobaczmy. No i zajebioza. Aha. Tak, tak dajesz. To się ustawia. No i super. Zarąbiście. Lecimy. Tak. Teraz się nastawia. Przechodzimy dalej.
Cześć, witam Was. Piątkowy poranek w moim pokoiku, na którym pracuję. Zacząłem od szlifowania ścian. Tę ścianę pięknie to zbiałkowałem wczoraj, poprawki my porobili z Sebastianem na Fajrant. I teraz to jeszcze szlifuję ręcznym takim małym szlifiereczką. Żaróweczka, wszystko Ci pokażę. <clears throat> Lecę z tą ścianą, jeszcze mam dwie ściany do przeszlifowania. To koło okien, co wczoraj mówiłem, to nie wiem, nie pamiętam, jak się nazywa. Ościeżnice? Nie, ościeżnice to są koło drzwi. Bez znaczenia. Muszę to poszlifować i później idę szukać farby, bo mieli kupić farbę wczoraj i zostawić, żebym mógł zacząć malować na kolor już. Zobaczymy, co to za kolor będzie. Może czarny, albo bardzo, bardzo, bardzo ciemno niebieski, albo bardzo, bardzo ciemno czerwony. Jakiś na pewno ciemny, bo oni pewnie nie chcą, żeby dzieci były szczęśliwe, żeby miały jasne kolory i zdrowe myślenie. W czarnych pokojach niech się wychowują. Pentagramy na ściany powiesili. Ogień.
Dzieci będą miały zabawę. No, także tyle. Chciałem wam pokazać, co robię. Dzisiaj o godzinie 15 spadam stąd. Seba o wpół do 15 spada, bo idzie na prezentację, na apel do szkoły swojego synka, bo został tak zwany Star Learner. W Anglii ludzie wiedzą, co to jest, co mają dzieciaki. Tak, jakieś wyróżnienie. Co tydzień jakiś dzieciak dostaje wyróżnienie. A ja 15 po trzeciej odbieram moją córeczkę dzisiaj ze szkoły, także <clears throat> krótszy tydzień, o 2 godzinki. Pokażę Wam progres, co do dzisiaj się mi jeszcze uda zrobić i czy w ogóle znajdę farbę, czy kupili. Bo jak nie kupili farby, no to wyszlifuję ściany, już dzisiaj tu nie mam nic do roboty, pójdę do Seby mu pomagać. <clears throat> Tyle.
Dobra, ekipa z New Jersey. Wyrwane wszystko. Dzisiaj piątek, to już się tak nie za bardzo chcę robić, a za chwilę muszę iść do szkoły do mojego synka, bo dostaję nagrodę za to, że się dobrze uczył, więc muszę tam być, to zobaczyć. I co? Sprzęcik działa, jak widzieliście. I co dalej? Czekajcie, obrócę kamerę. Tyle. Widzimy się znowu w środę w następnych filmach. Pamiętajcie, że zostały dwa nożyki, które osoby się nie odezwały po nie, więc będziemy je losować. Tutaj widzicie film, to jest live, który wczoraj zrobiłem. Pod nim zostawcie nazwę Messy Builders i z tego wylosujemy. Oczywiście zasady takie teraz, że osoba, którą wylosujemy, musi być na live, żeby było pewne, że się zgłosi i tyle, żeby nie robić cały czas tych samych losowań. Pieniążki się już na YouTubie zbierają, także będzie co wydawać na nagrody. Idziemy zobaczyć, co tam ten zbój cieślik robi.
Co się dzieje?
Nie wolno muzyki mieć puszczonej, bo potem mamy ten, nie zarabiamy na filmikach.
A na czym teraz lecisz?
Nagrywam cię po prostu.
Aha, myślałem, że lecisz na TikToku dalej.
Co to jest za kolor?
Magnolia.
Fuj.
Ale nazywa się Puff Pastry.
No. Dupa pastry, kurna.
<laughs> Teraz jak właśnie filmik na ten temat nagrywał.
<laughs> No, to go zaraz wrzucę.
<laughs> Mówię, kurwa, wzięliby sobie Magnolię z tego, nie? Z półki, która wygląda identycznie i by zapłacili 1/4 ceny za to.
No.
A nie, to my sobie namieszamy puff pastry zamiast magnolię, żeby to... No kurwa, no to ja magnolia, no.
Mater Dio. Ty nakurzona w powietrzu.
No. Ja tak musiałem na chwilę przed chwilą wyjść stąd.
Dobra. Alright, idę sprzątać na zewnątrz, Marku, i liczyć rachunki i spieprzam do szkoły potem.